Witajcie, moje drogie matsmerficzki, kochani, słuchajcie, dzisiaj odcinek, bym rzekł, znowu jakże wyjątkowy, ale żeby nie nadużywać tego słowa, to powiem, że odcinek jest naprawdę wyjątkowy, bo to jest odcinek, słuchajcie, pierwszy specjalnie dla czwartoklasistów. Otóż pojawiły się ostatnio ułamki, pisaliście do mnie odnośnie tego, że z tymi ułamkami faktycznie jakieś tam problemy macie, więc poświęcimy ułamkom troszeczkę więcej czasu. Ale żeby to zrobić, słuchajcie, musimy, że tak powiem, troszeczkę zrobić krok w tył, czyli wrócić się do czwartej klasy. Tam, słuchajcie, pojawiły się ułamki po raz pierwszy. No i my właśnie wrócimy sobie, słuchajcie, do tej czwartej klasy, więc pamiętajcie, że jeżeli macie problemy z pewnym działem i na przykład nie ogarniacie go, będąc w szóstej klasie, to zobaczcie, czy przypadkiem MatWujek nie nagrał dla Was czegoś podobnego dla klasy piątej, czy może czwartej, bo warto czasami wrócić się po prostu troszeczkę do tej klasy wcześniej, po to, żeby tą wiedzę posiąść, usystematyzować i później, słuchajcie, wystrzelić jak z rakiety po prostu z kolejnymi trudniejszymi zagadnieniami. Także dzisiaj powiemy sobie o skracaniu ułamków, czyli słuchajcie, oczywiście ułamki zwykłe i skracanie ułamków. Do dzieła. Ja, słuchajcie, tutaj Wam szybciutko Was wprowadzę, a Wy oczywiście subik na kanale, dzwoneczek i oczywiście pamiętajcie, MatWujek Vlog, nowy kanał, słuchajcie, koniecznie zasubujcie również. No i materiały, które, słuchajcie, które tutaj, które tworzę podczas filmików, wrzucam na stronę matwujek.pl, na którą Was serdecznie zapraszamy. Ok, mamy, słuchajcie, ułamek. Ułamek zwykły składa się z czego? Składa się z licznika, to jest to, co u góry. Składa się z mianownika, to jest to, co na dole. I składa się z kreski ułamkowej, czyli to, co jest po środku, to, co rozdziela nam licznik i mianownik. Czyli zobaczcie, jak ja napiszę A przez B, to jest oczywiście nasz licznik, to jest nasz mianownik. To jest bardzo ważne, bo w zadaniach często później, w późniejszych jakichś tam klasach spotykacie się z takim stwierdzeniem: do licznika dodajcie dwójka, od mianownika odejmijcie trójka, albo w poleceniu zróbcie wspólny mianownik, albo zróbcie wspólny licznik, a takie zadania to akurat w czwartej klasie będą i zaraz będziemy je robić. No więc musicie wiedzieć, gdzie jest licznik, a gdzie jest mianownik, więc pamiętajcie, licznik u góry, mianownik na dole, a to, co po środku, to jest nasza kreska ułamkowa. Kreska ułamkowa. No i to jest tyle, co musicie wiedzieć tak naprawdę o ułamkach zwykłych, czyli jak ten ułamek zwykły wygląda. No i słuchajcie, czasami macie taki ułamek, który da się, że tak powiem, skrócić, da się zredukować licznik i mianownik przez jakąś tam liczbę, ponieważ zawsze staramy się doprowadzać ułamki do najprostszej postaci.
Czyli jeżeli ja mam jedną drugą, no to ok, tu nic nie da się skrócić, ale jeżeli ja mam 2 czwarte, to zobaczcie, zarówno dwójkę, jak i czwórkę da się podzielić przez 2 i będziemy mieli 1 drugą. I właśnie taki ułamek powinien znaleźć się jako odpowiedź do jakiegokolwiek by to zadania nie było, ponieważ zadanie zawsze doprowadzamy do najprostszej możliwej postaci. Czyli zobaczcie, jeżeli mam A przez B i chcę skrócić ułamek, to znaczy, że będziemy skracać, słuchajcie, sobie zarówno licznik, jak i mianownik, czyli A przez B podzielę sobie zarówno A przez jakąś tam liczbę i B również podzielę przez jakąś liczbę. No oczywiście zarówno wszystkie te nasze liczby, czyli A, B oraz C, są jakimiś tam liczbami naturalnymi. No i oczywiście nie mogę dzielić przez 0, czyli nasze B nie może być zerem. No oczywiście C w sumie też nie może być zerem, więc może dopiszę, że C i B nie mogą być zerami, bo nie możemy dzielić przez 0. No i słuchajcie, przechodzimy do przykładów. Zobaczcie. 12 osiemnastych. No i teraz musicie się zastanowić, jaki jest największy wspólny dzielnik tak naprawdę tego licznika i mianownika, czyli przez co da się maksymalnie skrócić 12 i 18. I możecie od razu na przykład skrócić przez ten największy wspólny dzielnik, natomiast jeżeli tego nie dostrzegacie, to możecie zrobić, że tak powiem, to na raty. Ja na przykład widzę, że zarówno 12 i 18 dzieli się przez 6, prawda? Czyli mogę skrócić 12 i 18 przez 6, zobaczcie, i będę miał 12 przez 6 to jest 2 i 18 na 6 to jest 3, więc to będzie 2 trzecie, prawda? Ale zobaczcie, na przykład w kolejnym przykładzie mam 15 sześćdziesiątych. Zarówno 15, jak i 60 skraca się, słuchajcie, aż przez w sumie 15, tak? Ale załóżmy, że ja tego nie widzę. Pierwsze, co mi się rzuca w oczy, to to, że mogę podzielić to przez 5. No to słuchajcie, dzielę to przez 5, zobaczcie, 15 przez 5 to jest 3, 60 przez 5 to jest jakieś 12, no i mam 3 dwunaste, prawda? No więc może sobie napiszę, że to są 3 dwunaste, ale 3 dwunaste, słuchajcie, ja jeszcze dam radę skrócić oczywiście przez 3. No więc dzielę 3 przez 3 to jest, nie 3, tylko 1 i 12 przez 3 to jest 4 i mam w efekcie, słuchajcie, 1 czwartą. 30 czterdziestych piątych.
Tata, patrz.
Piękny. Piękny kwiatuszek. 30 czterdziestych piątych. Skracam sobie, słuchajcie, przez 15. 30 podzielić na 15, czyli ile piętnastek mieści się w 30? No dokładnie dwie, słuchajcie, więc piszę dwójeczkę. I ile 3 piętnastek mieści się w 45? 3, więc to będą 2 trzecie. 10 piętnastych, tutaj skrócę sobie, słuchajcie, spokojnie przez 5. 10 podzielić na 5 to jest 2. 15 na 5 to jest 3, czyli mamy również 2 trzecie. Tak, Emi dzisiaj towarzyszy nam, słuchajcie, w odcinku. Emi, przywitasz się, bo w sumie ty się nie przywitałaś z Matsmerficzkami. Powiesz coś do Matsmerficzków?
Cześć.
<laughs> Emi mówi tutaj blisko, bo tu mam mikrofon, tak? Cześć, Matsmerficzki. Dobra, to są Matsmerficzki z czwartej klasy.
To są małe matsmerficzki, prawda?
Niedługo ty będziesz w czwartej klasie.
No nie przesadzaj, jeszcze 5 lat. Ale to niedługo. <laughs> Ale to szybko zleci. 7 czternastych skracamy przez 7. 7 podzielić na 7 to jest 1, 14 na 7 to? Emi mówi, że 2. Dobrze.
Nie mówiłam.
Jedna, <laughs> nie mówiłaś, jedna druga. To jest jedna druga. 13 39. Redukujemy sobie, słuchajcie, przez 13. 13 podzielić na 13 to jest 1. 39 podzielić na 13, musicie zastanowić się, ile trzynastek mieści się w 39, tak? Więc mam 13, kolejne 13 to 26 i kolejne 13 to 39. Więc mam 3 trzynastki, czyli to będzie 1 trzecia. 18 i 24, no więc musicie się zastanowić, przez co da się podzielić 18 i 24, tak? Na pewno jak dobrze ogarniacie tabliczkę mnożenia i znacie tabliczkę mnożenia, to raczej nie powinno Wam sprawiać to problemów, tak? 18 to 3 razy 6, więc jak skrócę przez 6, to będzie trójeczka, a 24 to 4 razy 6, więc skracając przez 6 będę miał czwóreczkę i mam 3 czwarte. Ale tak jak Wam mówiłem, jeżeli od razu nie widzicie, że to jest 6, no to możecie najpierw skrócić przez 2, a później przez 3, albo na odwrót, najpierw przez 3, a później przez 2. 15 trzydziestych, czyli zobaczcie, dzielę przez 15, tutaj będę miał jedyneczkę, tu będę miał 2, czyli to jest 1 druga. 14 i 42, aha. Skrócę, słuchajcie, przez 2, to będę miał siódemeczkę, a tu będę miał 21, czyli mam 7 dwudziestych pierwszych, no i to się, słuchajcie, da jeszcze skrócić przez 7, prawda? Tu będę miał 1, a tu będę miał trójeczkę, czyli to jest 1 trzecia. 12 szesnastych. Skrócę może najpierw przez 2 i będę miał 6 ósmych i skrócę, słuchajcie, jeszcze przez 2 i będę miał 3 czwarte, czyli to jest 3 czwarte. 15 dwudziestych piątych skrócimy sobie przez 5 i będziemy mieli 3 piąte, 3 i 5. A 14 dwudziestych pierwszych skrócimy sobie przez 7 i będę miał 2, bo 2 razy 7 to 14 i 3, bo 3 razy 7 to 21, czyli mam 2 trzecie. Ok, no i 11 dwudziestych drugich, słuchajcie, to da się skrócić przez 11, no przez nic innego. Tu będę miał 1, a tu będę miał dwójeczkę, czyli to będzie 1 druga. 18 dwudziestych czwartych, ups, chyba już było, ale to szybciutko, może najpierw przez 2 tym razem, bo nie dojrzałem, że da się przez 6. Tu będę miał 9, tu będę miał 12, tak? Czyli to jest 9 dwunastych i to skracam jeszcze przez 3 i będę miał 3 czwarte, oczywiście 3 czwarte. Dobra, no i dalej mam 20 przez 35, redukujemy sobie przez 5. Tu będę miał 4, a tu będę miał 7, tak? Czyli to będzie 4 siódme. 15 dwudziestych zredukujemy sobie przez 5 i będę miał 3 czwarte.
20 24 zredukujemy sobie przez 2, dajmy na to, i będę miał 10 dwunastych. Jeszcze, słuchajcie, przez 2 da się skrócić, więc będę miał, czekajcie, napiszę, żeby nie było, 5 szóstych. No i przy 5 szóstych już przez nic skrócić się nie da. No i 10 osiemnastych skrócę sobie najpierw przez 2 i będę miał 5 dziewiątych, 5 dziewiątych, no i chyba tak naprawdę tyle. Zobaczcie, tak się redukuje, tak się skraca nasze ułamki. Teraz mamy troszeczkę trudniejsze liczby. Nawet bym powiedział trudniejsze, zwróćcie uwagę, jaka jest różnica między tamtymi ułamkami a tymi ułamkami. Te ułamki, które mieliśmy tutaj, za każdym razem licznik był mniejszy niż mianownik, czyli to, co u góry było mniejsze niż to, co na dole, albo inaczej to, co na dole było większe niż to, co u góry. To są tak zwane ułamki właściwe. To jest ułamek właściwy. Jeżeli licznik jest mniejszy niż mianownik, to to jest ułamek właściwy. A tutaj mamy ułamki niewłaściwe, ponieważ liczniki są większe niż nasze mianowniki. To są ułamki, uwaga, niewłaściwe właśnie. Dobra, skracamy. 77, 56. Przez 7 pewnie da się skrócić, co? To będzie 11. I teraz pytanie, 7 razy ile da mi 56? No jak ogarniacie tabliczkę mnożenia, to pewnie od razu powiecie mi, że to jest 8. Czyli to jest 11 ósmych. No i żeby nie było, od razu wyciągnę, słuchajcie, całości, czyli to jest jedna całość i 3 ósme, tak? Dalej mam 125 45. To się da skrócić zdecydowanie przez 5. Da się? Da się. To będzie 25, a to będzie 9. I mam 25 dziewiątych. 25 dziewiątych. Wyciągamy sobie całości, czyli zastanówmy się, ile dziewiątek mieści się w 25. Ja obstawiam, że jakieś dwie całe i to będzie 18, czyli do 25 brakuje nam 7, czyli 2 całe i 7 dziewiątych. 116 da się skrócić przez... Misiu, nie ciągnij kabla, bo nas rozłączy, wiesz? No, nudzisz się teraz, co? A widzisz? To teraz pouczysz się ułamków. Wyobraź sobie, że Nati ile musi nas spędzić na tej nauce, widzisz? Ja nie wiem, jak on daje radę.
Mnie już bolało od tego no.
Nogi cię bolą od nauki? Niesamowite. Słyszeliście, że od nauki mogą boleć nogi. Jak to możliwe, że nogi cię bolą od nauki? Toż to niemożliwe. Dobra, mamy 25 czwartych. Czyli ile mieści się czwórek w 25? No to będzie 6 chyba, tak? 6 razy 4 to 24, czyli zostaje nam 6 i 1 czwarta. 6 i 1 reszty, czyli 6 i 1 czwarta. Nie wiem, czy to nie jest za blisko, co Nati, jak myślisz? Nie za blisko te przykłady zapisałem?
Nie.
Może zrobię linię. Widać lepiej teraz, jak jest linia?
Tak.
81 36 to da się skrócić ewidentnie przez 9.
Jakaś dziwna ta ósemka.
To znaczy?
Mówi mi się tata.
Fikuśna jakaś? Oj, miśku. Zaraz skończymy, jeszcze jedna strona i to szybko pójdzie. 81 na 9 to jest 9, 36 na 9 to jest 4, czyli mam 9 czwartych, czyli w dziewiątce mieszczą się dwie czwórki, czyli to jest 2 i 1 czwarta.
O, I, M, B, B, B.
72 i 24, o rety, słuchajcie, przez co ja bym to skrócił? Ja bym przez 8 to skrócił, o, przez 8. To będzie 9, prawda? 9 razy 8 to 72. 24 przez 8, niemożliwe. To będzie 3, słuchajcie. Zobaczcie, to jest 9 trzecich, a przez 9 trzecich da się jeszcze skrócić przez 3. I to będą 3 pierwsze, czyli 3 całe. 57 38. No to będzie ciekawie, bo ja mam wrażenie, że ja to brałem tak, że to się przez 19 skróci, słuchajcie. To już trzeba zauważyć takie rzeczy, bo 38 na 19, 19 plus 19 to jest 38, prawda? Czyli to będzie 2. A jak do 38 dodam jeszcze jedno 19, to będę miał właśnie 57. Czyli to są, słuchajcie, 3 drugie, a jak wyciągniemy sobie całości, to będzie jedna całość i jedna druga. 24 szesnaste możemy skrócić przez 8, nie? Przez 8 skróci się. Zobaczcie, 16 na 8 to 2, 24 na 8 to jest 3. Znowu mam 3 drugie, czyli jedna całość i jedna druga. Dobra, 25 piętnastych. Cykamy przez 5 i będę miał 5 trzecich, prawda? Czyli 5 trzecich, czyli jedna całość i 2 trzecie. Tu sobie może też, słuchajcie, zróbmy krechę. 30 osiemnastych skróćmy przez 6. 18 na 6 to 3. 30 na 6 to jest 5. Czyli mam 5 trzecich, przypadek totalny, że to jest znowu jedna cała i 2 trzecie. 32 24, słuchajcie, to się da skrócić przez co? Przez 8. 32 to jest 4 razy 8, czyli tu czwóreczka. 24 to 3 razy 8, czyli to jest trójeczka. Czyli mam 4 trzecie, czyli tak naprawdę jedna całość i 1 trzecia. 52 przez 8, no tutaj słuchajcie, przez co skrócimy? Może skróćmy przez 4, czyli 52 na 4 to będzie, jak ciężko Wam skrócić na przykład od razu przez 4, to możecie dwa razy skrócić przez 2. Może najpierw skróćmy przez 2, prawda? To będę miał, przez 2 jak skrócę, będę miał 26 czwartych, prawda? I teraz mogę skrócić to jeszcze raz przez 2 i będę miał 13 drugich, po prostu 13 drugich. Po prostu 13 drugich, a 13 drugich to jest 6,5, czyli 6 całych i 1 druga. 28 dwunastych, słuchajcie, cykamy sobie przez 4. Tu mam siódemeczkę, a tu mam trójeczkę, czyli mam 7 trzecich, czyli bodajże to będzie ile? Dwie całe, prawda? Bo 7, bo 2 razy 3 to jest 6 i jedna reszta, czyli 2 i 1 trzecia.
15 dziewiątych cykam sobie przez 3 i będę miał 5, a tu trójeczkę, czyli mam 5 trzecich, czyli jedna całość i 2 trzecie. Z kolei 12 ósmych, 12 ósmych da się skrócić przez 4, czyli będę miał 3 drugie, 3 drugie, czyli to jest jedna całość i 1 druga. Dobrze. 36 dwudziestych cykamy przez 4. 36 na 4 to jest 9, 20 na 4 to jest 5, więc mam 9 piątych, czyli jedna całość i 4 piąte. 44 ósme, słuchajcie, da się skrócić na pewno przez 2, da się, myślę, skrócić przez 4, zobaczcie, bo jest 44 i będę miał 11 drugich, czyli mam 11 przez 2, czyli to będą 5 całych i 1 druga, prawda? Bo zobaczcie, 5 razy 2 to 10, plus 1 to jest 11 drugich. 27 osiemnastych, tu zdecydowanie skracamy przez 9. 27 podzielić na 9 to jest 3. 18 podzielić na 9 to jest 2. Czyli mam 3 drugie, co daje nam jedną całość i jedną drugą. No i 22 czwarte, obie liczby są parzyste, więc możemy sobie skrócić przez 2. Będę miał dwójeczkę na dole, 11 u góry, czyli mam 11 drugich, czyli 5,5, czyli 5 i 1 druga. Słuchajcie, ależ my się naskracali. No i zobaczcie, na koniec naszykowałem Wam coś takiego, troszeczkę innego niż te przykłady poprzednie. Po to, żebyście Wam pokazać, że jeżeli mam, zobaczcie, licznik, w którym mam jakiś iloczyn i mianownik, w którym mam iloczyn, to oczywiście bardzo ważne jest to, że tam są iloczyny. I oczywiście ja mogę je wymnażać, ale mogę też skracać, pod warunkiem, że są to iloczyny. I zobaczcie, na przykład zrobiłbym tak, 3 razy 4 u góry to jest 12, więc mogę skrócić to z 12 na dole. I tu nic mi nie zostaje, prawda? No i szóstkę z 24, 6 razy 4 to jest 24, więc jedyneczka u góry i czwóreczka u góry. Zostaje mi, zobaczcie, 1 czwarta. I nic nie musiałem wymnażać. Bo oczywiście możecie to powymnażać, ale powstaną Wam jakieś duże liczby, musicie to mnożyć pod kreską, a później to skracać i nawet nie bardzo wiadomo przez co skracać. Więc zanim wymnożycie, pod warunkiem, że tam są tylko iloczyny, bo jak jest suma, to już tak skracać nie można, to właśnie warto najpierw skrócić, a później dopiero pomnożyć. Zobaczcie, tutaj 7 razy 5 to jest 35, prawda? Zobaczcie. Więc mogę skrócić to po prostu z 35 na dole. I zostaje mi 2 i 8, skrócę przez 2 i tu będę miał jedyneczkę, a na dole czwóreczkę, czyli mam 1 czwartą. 25 i 16, czyli zobaczcie, 16 skrócę z ósemką, tu będzie 1, tu będzie 2, tak? Przez 8 skracam. I skrócę sobie 25 i 10, skrócę przez 5, tu będę miał piąteczkę, a tu będę miał dwójeczkę. No i jeszcze zobaczcie, mam tutaj dwójeczki po skosie, czyli tą dwójeczkę skrócę z tą dwójeczką i tak naprawdę zostaje mi u góry 5, a na dole 1, czyli mam 5 pierwszych, czyli po prostu 5. Wachlujesz mnie?
Ja się mega spociłem, słuchajcie, ostatnie trzy przykłady. Uff, dobra. 15, jeszcze? Dobra. 15 skrócę z 30, tu będzie 1, tu będzie 2, prawda?
Mogę ci pożyczyć, bo mam taki wachlarz.
Nie, spoko, ten jest dobry. Już złapałem dużo powietrza. 8 skrócę sobie i z dwójeczką, tu będę miał 1, tu będę miał 4, prawda? Zobaczcie. I mało tego, to jeszcze mogę 12. Ja się u góry mam trójkę, zobaczcie, i czwórkę. A 3 razy 4 to jest 12 i mi to się wszystko wypyka, zobaczcie, z dwunastką na dole. Ale numer. I zostaje mi po prostu 1 pierwsza, czyli 1. 14. Jestem ciekawy, czy tu coś widać w ogóle. <laughs> Po tych moich skracaniach, jak jesteście na bieżąco, to luz. Może ja powinienem kolorkami to pozaznaczać, a nie tak się spieszyć.
Albo większe przykłady.
Słuchajcie, jak nie skumacie tego jeszcze, to napiszcie, to jeszcze nagramy jeden filmik. Może kolorkami będę teraz, żeby było widać, co z czym skracam. 14 i 49 skracam przez 7. To będzie 7, a tu będzie 2. Teraz skracam sobie szósteczkę z dwunastką i jeszcze tą dwójeczkę skrócę. Patrzcie, bo 6 razy 2 to jest 12, prawda? I teraz mi się tu ładnie wszystko poredukowało. I co mi zostało? U góry została mi piąteczka, a na dole została mi siódemeczka. I co, kolorkami lepiej? Pewnie brzydko kolorkami.
Brzydko.
Dobra, nieważne. No i ostatni przykład, 12 i 24 skracam przez 12, tu będę miał jedyneczkę, tu będę miał dwójeczkę. Brzydko, bo niebieskiego koloru nie było. 15 i 30 skracam przez 15, będę miał jedyneczkę i dwójeczkę. I teraz zobaczcie, u góry mam 1 razy 1, a na dole mam 2 razy 2, czyli 4. Czyli mamy 1 czwartą. Słuchajcie, tak wygląda skracanie ułamków. Bardzo ważne jest, żebyście zapamiętali, że my tak naprawdę musicie znaleźć największy wspólny dzielnik mianownika. Jak skrócicie przez ten największy wspólny dzielnik, to doprowadzacie ułamek do postaci nieskracalnej, czyli takiej, którą musicie właśnie zawsze doprowadzić w zadaniu. Co jeszcze? Jeżeli macie, słuchajcie, mnożenie u góry i na dole, to możecie sobie to oczywiście redukować. Czyli skracać ułamki tak, jak to właśnie robiliśmy. Przy dodawaniu i odejmowaniu nie ma takiej opcji. Mnożenie nam to, słuchajcie, umożliwia. Także tyle, słuchajcie, jeżeli chodzi o skracanie ułamków. MatSmerficzki z czwartej klasy. Uroczyście mogę powiedzieć, że powstał filmik pierwszy dla Was i mogę Wam powiedzieć, że to na pewno nie ostatni, bo ja mam naszykowanych tu jeszcze jakieś kolejne 10 dotyczące ułamków. Emi pokazuje swoje piękne prace, Emi też nie próżnowała, słuchajcie, Emi stworzyła, powiedz co stworzyłaś, tu jest motylek na kwiatuszkach, tak?
Mhm.
I co jeszcze? A to i drugi, co tam jest?
I ślimak.
Gdzie ślimak? Ślimak, ślimak, pokaż rogi! Dam ci sera, na pewno nie kumam w ogóle nigdy, czemu się tak mówi, ale gdzie ten ślimak?
A faktycznie. Jest ślimak. Ja bym powiedział, że to pani ślimakowa nawet. Prawda?
Tak, ślimaczka.
Ślimaczka. Ślimaczka. <laughs> Także, o, jest ślimaczka. Zobaczcie, jest ślimaczka.
A tutaj jest motylek.
Motylek. Przepiękny. Dziękujemy Wam, MatSmerficzki. Trzymajcie się. Żegnamy się z Wami jak smerfastycznie, numerycznie.
Nie!
Pomachasz? Mam zieloną obwódkę nad ręką. <laughs> Gdzie? Gdzie? <laughs>
Gdzie? Gdzie?
Dobra, trzymajcie się, pa.